Witamy, panie Kaziu. Dzień dobry, dzień dobry. Panie Kaziu, jak to było? Wie pan, kurwa, wracałem z imprezy. Idę, a ciemno jak chuj, nikogo kurwa nie widać. Patrzę, siedzi jakiś skurwysyn, taki czarny, rogaty. Myślałem, że to diabeł. Patrzę, faktycznie, kurwa, diabeł. Myślę, ja pierdolę. Podchodzę, no kurwa, diabeł.
Ale jak, panie Kaziu, on się tam znalazł?
No kurwa, wyjebali go z piekła za picie. Belzebub go wyjebał.
No ale skąd on się wziął na ziemi?
No kurwa, no wyjebali go z piekła, no i kurwa na ziemię go.
No i co pan z nim zrobił?
No wziąłem biedaka do domu, kurwa, brudny chuja domyć nie można.
No i co? Żona jak to przyjęła?
Kurwa, nie ma już jej dwa tygodnie. Spierdoliła, jak go przyprowadziłem.
A co oni tam piją w piekle?
A kurwa, pani, taka woda, że się wcale nie mieści, kurwa. Osiem tysięcy obi piekielnych.
I co, kurwa? Pił pan to?
Kurwa nie, sąsiad.
No i co z nim?
Kurwa, wczoraj pogrzeb był.
Taka mocna?
No panie, jak chłop przypierdolił, to go rozsadziło w powietrze, kurwa, nie znaleźli go w ogóle. A kurwa, postawiłem mu chuj całą skrzynkę, wypił kurwa wody i nic.
Oj, kurwa, to musi mieć jebnięcie. Spróbowałbym tego.
Kurwa, panie. Nie ma mocnego na takie coś. No panie, kurwa, no mówię panu, no kurwa, pięćdziesiątkę jedną i chłopa nie było.
Oj, kurwa, współczuję mu. No ale ja, jak? On mieszkał u pana?
No kurwa, teraz gdzieś kurwa poszedł duszę łowić. Nie mogę się chuja pozbyć z domu.
No ale jak, kurwa, panie? A sąsiedzi co, nic nie widzieli?
No kurwa, widzieli, panie. Kurwa, byli, kurwa, przyjeżdżała telewizja, kurwa, z radia tego, ale kurwa, chuj gdzieś znikał, kurwa, w piecu się chował, panie, kurwa, nigdzie go nie widać.
Oj, kurwa, to coś niesamowitego, panie Kaziu.
No mówię panu, kurwa, chuj w domu nie chce do piekła wracać, mówi, że mu tu dobrze. Mówi, kurwa, żonę ma i dwóch diabełków takich małych, kurwa, chce ich tu sprowadzić, panie.
Oj, kurwa, panie Kaziu, współczuję panu.
No ale co pan, kurwa, zrobi, no kurwa, chuj jak kichnie, to jak pierdolną, to sąsiadce kurnik w pizdu rozjebało. Pani, kurwa, nocami chodzi, duszę łowi, kurwa, ja, on do mnie mówi, żebym ja mu duszę załatwił. Panie, a skąd ja mu, kurwa, duszę załatwię? A od zwierzaków dusza się nie nadaje.
Oj, panie Kaziu, kurwa, coś musimy wspólnie doradzić. Może jakoś się go pozbyć, kurwa. Księdza przyprowadzić albo coś?
Panie, kurwa, ksiądz by nas wziął za wariatów.
No nie, no, no kurwa nie wiem, panie Kaziu, no coś trzeba działać, coś trzeba działać, bo kurwa Lucyfera nie może być.
Mówię panu, kurwa, domyć go chuja nie można. Rogów mu też ściąć nie można. Panie, jak on chuj wygląda, kopot, kurwa, kopyta, kurwa, ogon, no nie wiem, no nie wiem, co mam zrobić, no. Przyczepił się jak chuj.
Nic, dziękuję. Dziękuję, panie Kaziu, proszę się zgłosić. Za tydzień ja coś pomyślę. Coś doradzimy, jakoś się go może pozbędziemy. A teraz następny nasz gość, do którego przyleciało U F O. I, i do Ireneusza Korala. Witamy, panie Koralu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie Januszu, jak to było?
No wie pan, robiłem właśnie zacierkę do wina. Kurwa, patrzę, coś leci i się świeci, jak skurwysyn. Myślę, co to? Wyszedłem na og... Trawa za stodołą.
A tu jest coś, kurwa, i na mój ogródek.
Panie, kurwa, ja myślałem, że to księżyc. Żona, kurwa, z gołymi, z gołą dupą leci, kurwa, schowała się do starego wraka. Tam taka stara syrena stoi, zapierdoliłem kiedyś. No i kurwa wylądowali. Patrzę, wychodzą takie trzy chuje zielone z antenkami na głowie. Myślę, co to kurwa, bal przebierańców czy kichuj?
No i co się dalej działo?
No chuje kalarepę kradli.
Kurwa, U F O i karalepę kradło?
No panie, kurwa, ja nie wiem, nie wiem na co im ta kalarepa, kurwa.
No i co dalej?
No nie, kurwa, kradną, urwą tą kurwa kalarepę, myślę, co to kurwa do chuja jest, mojego ogródka? No i panie kurwa picusia puściłem.
No i co, kurwa?
No chuj, zabili psa.
No i co dalej było? Co, dalej kradli kalarepę?
No i kurwa poszli do sąsiada i kurwa kapustę.
No panie, kurwa. No to niemożliwe, U F O, kurwa, i kradło kalarepę i kapustę.
No panie, no kurwa, no, no kradli, no nie wiem na co, czy, czy też kurwa zapasy na zimę, może kapustę będą kisić, no nie wiem, no kurwa panie, skąd ja mogę wiedzieć?
No i co, odlecieli?
No kurwa, na, narwali i polecieli w pizdu, kurwa. Ale kurwa problem jest, bo kurwa żonę zabrali też. No kurwa, nie wiem co mam robić. Byłem w takim specjalnym kurwa w tym studiu, gdzie tam kurwa zajmują się tymi sprawami, kurwa, chciałem jakiś list napisać tam na tył UFO, czy co, no panie kurwa, nie ma już trzy miesiące.